To był maj, pachniała saska kępa szalonym zielonym bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule na sznurze schły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżą skarb, on nie jest grosza wart, a weź go czart, weź go czart. Małgośka tańczy kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Małgośka, Małgośka, doktor Kamsiak!
Małgośka,
Opowiadam tę historię, ty posłuchaj, głupia, nie bij świat. Jest nie do wytrzymania, że tamtego grania nie ma nic do dodania, bo Lepiej od nowa pomyśleć, pokombinować,
nic się nie zmieni. nie żałować, cokolwiek widział, cokolwiek wie, jak na nowo zakochać się.
cokolwiek
Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżą skarb, on nie jest grosza wart, a weź go czart, weź go czart. Małgośka tańczy kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Dzięki, dzięki. Ja chciałabym Małgośkę, którą właśnie zaśpiewałam, zadedykować panu pułkownikowi Andrzejowi Kupisowi.
Jesteśmy w zupełnie niezwykłym miejscu. To po prostu nie mieści się w głowie, że można się spotkać w Libanie po to, aby świętować święta Bożego Narodzenia w towarzystwie tak wspaniałych chłopców. Witam was z całego serca.
To już trzecia podróż Telewizji Polskiej, drugiego programu, do polskich żołnierzy. Dwukrotnie byliśmy w Kosowie, a teraz jesteśmy w Libanie, w polskim kontyngencie UNIFIL-u w bazie Nakura. Witajcie! Nie tylko ze względu na niezwykłe miejsce, w którym jesteśmy, ale także ze względu na niezwykłych gości. Myślę, że nasze świąteczne spotkanie przejdzie do historii. Niech mi będzie wolno przywitać tych specjalnych gości. Witam bardzo serdecznie zwierzchnika Polskich Sił Zbrojnych, pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Aleksandra Kwaśniewskiego. Witam pana Jerzego Szmajdzińskiego, ministra obrony narodowej. Witam pana Marka Siwca, szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Witam pana Roberta Kwiatkowskiego, prezesa Telewizji Polskiej. Niech mi będzie wolno również przywitać generała majora Lalita Tewari, dowódcę tymczasowych sił ONZ w Libanie. Pana pułkownika Andrzeja Kupisa, dowódcę polskiego kontyngentu wojskowego w Libanie. To właśnie na jego zaproszenie przyjechaliśmy tutaj. Wielkie dzięki za gościnę. Witam również generała majora Wrankera, dowódcę Andow ze Wzgórz Golan. Ale nade wszystko z całego serca witam was, kochani żołnierze z Polski. A także witam gorąco żołnierzy z Indii, Ukrainy, Włoch, Francji i Ghany. Witajcie z całego serca. Przywozimy wam, co chyba najważniejsze, stęsknione serca i życzenia z Polski.
Witam Cię, Krzysiu. Jestem bardzo zadowolona, że w tak miły sposób mogę przesłać Ci swoje pozdrowienia. Chciałam Ci powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mogliśmy się poznać, co prawda przez internet. Nie możemy rozmawiać ze sobą długo, a ja mam Ci tak wiele do powiedzenia.
Myślę, że tęsknisz za bliskimi, szczególnie teraz, w okresie zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Niech pokój i radość świąt Bożego Narodzenia będą z Tobą przez cały nowy rok. Chciałam Ci powiedzieć, że mimo odległości, jaka nas dzieli, ja jestem cały czas z Tobą, duszą, myślami i wierzę, że odległość nie zniszczy naszego uczucia. Tęsknię za Tobą bardzo i mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy. Mam dla Ciebie mały upominek. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Niestety nie mogę Ci go dać osobiście, ale naprawdę życzenia i prezent są z głębi serca.
To była Patrycja. Specjalnie dla starszego szeregowego Krzysztofa Grossa. Proszę bardzo, Krzysiu, to jest właśnie to. Nie wiem. <laughs> Powiedz mi, czy też tak tęsknisz jak Patrycja?
Mocniej, bardziej.
Co jest najtrudniejsze tutaj, tak daleko od domu? W czasie, kiedy wszyscy w domach siadają do świąt, ty tutaj tak daleko rzucony, hen od domu.
Właściwie to, że tak daleko jesteśmy od domu tutaj, że musimy tutaj spędzić te święta. Tylko tyle.
A czego będzie ci najbardziej brakowało?
Rodziny, najbliższych.
Jakie chciałbyś złożyć im życzenia?
Oj, gorące, bardzo serdeczne i naprawdę życzę wszystkim wesołych, zdrowych, pogodnych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Krzysiu, teraz Patrycja na ciebie patrzy. Spójrz tam głęboko w to szklane oko. Może nie jest tak piękne jak oko Patrycji, bo trzeba powiedzieć, panowie chyba się zgodzą, że piękna jest Patrycja, co? Chyba <laughs> trzeba to powiedzieć. Powiedz jej to, na co czeka. Nie wymigasz się, kochanie. Tutaj patrz w szklane oko.
Patrycja, pamiętaj, że zawsze będziemy razem, tylko ty i ja. Tęsknię za tobą.
Zajrzyjmy do innego polskiego domu, skąd pochodzi pan Andrzej Krekora.
Witaj, Andrzeju. Święta Bożego Narodzenia kojarzą się nam z radością, z rodzinnymi spotkaniami, z kolędowaniem, z biesiadowaniem przy świątecznym stole. Przy naszym stole w tym roku zabrakło Ciebie.
Nie pierwszy to raz i zapewne nie ostatni, ale tym razem na swój dyżur świąteczny wybrałeś się daleko, bardzo daleko. Wraz z dziećmi Anią i Grzesiem życzymy Ci, Andrzeju, dużo zdrowia, szczęścia i spokoju. Niech czas świąteczny będzie czasem radości, życzliwości i nadziei. Kochamy Cię i czekamy na Twój szybki powrót.
Tato, wracaj!
Andrzeju, przekazuję Ci skromny prezent. Zdjęcie naszych ukochanych dzieci i scyzoryk, o którym zawsze marzyłeś.
Niech mi będzie wolno przekazać ten oto prezent. No i powiem szczerze, że nie jeden chłopak w Polsce marzy o tym, żeby dostać pod choinkę scyzoryk. Powiedz mi,
Święta prawda.
czy ty zawsze tak lubowałeś się właśnie w tego typu ostrych zabawkach?
Nie, nie pochodzę z Kieleckiego, ale takie ładne.
Aż mi się wierzyć nie chce, że taki żołnierz nie ma scyzoryka.
<laughs> Jakoś sobie radzę.
Radzisz sobie bez scyzoryka. Zdjęcia będą przypominać ci rodzinę. Jesteś lekarzem. Jak tu się pracuje?
Trudno, zupełnie inaczej niż w kraju, to nie da się porównać, natomiast fachowej, że tak powiem, pracy jest mniej, natomiast jest ona nie mniej obciążająca i wymagająca.
Dziękuję ci bardzo. Jeszcze tylko krótkie życzenia dla twoich dzieci, dla twojej rodziny.
Oj, ciężko mi mówić. Jeszcze tylko 4 miesiące, za miesiąc z małym okładem będę w domu na krótkim urlopie, ale tęsknię za wami, kocham was i wrócę. Obiecuję.
A więc tato wróci. Nie martwcie się.
A wciąż wiatr tu śpiewa, dlaczegoż to po lasach nocą grzewa? Piosenka w długą drogę rusza, raz i dwa. Piosenka przed komisją stanie, bo ma do wojska powołanie. Do wojska powołanie wielkie ona ma. Tam za nią wezmą się lekarze i tam dopiero się okaże, czy wszystko jest na medali, czy wszystko gra. Przed nimi nic się nie ukryje, słuchają, jakie serce bije i marsz to moja kategoria A. Gdy piosenka szła do wojska, to śpiewała cała Polska, bo piosenka szła do wojska jak na pierwszy bal. Grał skrzydła samolotom, nawet w czołgu śpiewał motor, na strzelanie szła z piechotą cel bal. Na służbie bywa dniem i nocą i żyje się śpiewająco, jak gdyby W wojsku już służyła, nie od dziś. A na dworcu zamiast gorzko płakać, dziewczyna śpiewa do chłopaka, bo jak do wojska to z piosenką iść. Gdy piosenka szła do wojska, to śpiewała cała Polska, bo piosenka szła do wojska jak na pierwszy bal. Grały skrzydła samolotom, nawet w czołgu śpiewał motor, na strzelanie szła z piechotą cymbal. Bo próżne wszelkie udawanie, do wojska by się powołanie, do wojska powołanie wielkie, gdy się ma. Tak było i z piosenką, wystarczy skinąć ręką, do wojska z końca świata też by szła i szła. I duma ją rozpiera, że nawet sam generał ją osobiście zna. Chciałabym zaprosić na scenę wspaniałych tancerzy z Ghany. Generał wcielenie seksu i szarmu, generał łysy jak marmur. Raz u pewnego ogniście zakochał się w pacyfiście. Uwili gniazdko słowicze, poglądy dzieląc prycze. A było to, a było to, to było w NATO, mój tato, to w NATO, w NATO, to. To zimny jest chłop, wylęgarnia dla orłów i lwów. Żadne szwery, ordery, łaskotki czy psy, słynne orły, brojlery, to my. Generał człowiek był nieludzki, jedwabne nosił onucki. W nastroju bywał liryczny, uprawiał balet klasyczny, więc armia mu w pierwszym rzędzie. A jeziora grała łabędzie. A było to, a było to, to było w NATO, mój tato, to w NATO, w NATO, to. A my silni, my karni psia krew. Sojusz armii, kto przeciw, to w łeb. My rywali, szakali, olali do dna, bo morali to się ma, twarde się ma, te morali jak ze stali, u nas się ma.
To jest armia, to zimny jest chłód. Wylęgarnia dla orłów i lwów. Żadne szmery, ordery, łaskotki czy łzy. Słynne orły, brojlery. To my. I zostań i leż. Waruj, haruj i noga i bierz. Raport, raport i buty jak kula u nóg. I za krótka jest noc, za krótki koc. Tylko jeleń kocha zieleń, niech czuwa wróg. To jest armia, to zimny jest chłód. Wylęgarnia dla orłów i lwów. Żadne szmery, ordery, łaskotki czy łzy. Słynne orły, brojlery. To jest armia, to zimny, thank you. Wylęgarnia dla orłów i lwów. Żadne szmery, ordery, łaskotki czy łzy. Słynne orły, brojlery. To jest armia, to zimny jest chłód. Wylęgarnia dla orłów i lwów. Żadne szmery, ordery, łaskotki czy łzy. Słynne orły, brojlery.
No jesteście
Bardzo byśmy.